Gościem Faktu Live jest teraz ojciec Paweł Gużyński, dominikanin. Dzień dobry i szczęść Boże.
Dzień dobry, szczęść Boże, witam pana, witam państwa.
Witam serdecznie. Muszę zacząć od takiej hmm, smutnej informacji, kontrowersyjnej. Trzy dni temu odbyła się sekcja zwłok, które odkryto na plebanii w Drobinie, to jest w województwie mazowieckim. Wiadomo, że ciało należy do dwudziestodziewięcioletniego mężczyzny, który uczestniczył w takiej, nazwijmy to, imprezie u księdza Grzegorza. Pojawiły się więc takie nagłówki: śmierć na plebanii. I co ważne, to jest inna śmierć, inna tragedia na innej plebanii niż głośna sprawa, o którą także my w Fakcie opisywaliśmy i mówiliśmy o niej, czyli tragedia na plebanii w Sosnowcu. Chciałem ojca zapytać, jak powinniśmy reagować, jak powinni reagować wierni na takie doniesienia? Czy powinniśmy oczekiwać przejrzystości i wyjaśnienia tych spraw do końca i przekazania jak najbardziej, jak na ile to jest oczywiście możliwe, dokładnych informacji o tym, co się wydarzyło, aby nie było jakichś tam niedomówień, czy też ewentualnych plotek, bo wiemy, że tego typu informacje mają to do siebie, że ludzie mogą dodawać coś od siebie, czy też są to traktować jako sprawy prywatne i nikomu nic do tego.
Halo, halo, chyba mamy troszkę kłopotów, czy mnie słychać?
Tak, teraz słychać. A słyszał ojciec moje pytanie?
Okej. Okay. Tak, troszkę tam cięło, ale myślę, że uchwyciłem sens. Jak powinniśmy reagować? Przede wszystkim to, co w tej chwili jest potrzebne, to mądry, ale bardzo konsekwentny nacisk wiernych na biskupa, na proboszczów, na księży, ponieważ to jest jedyna metoda, oprócz właśnie ujawniania tego typu faktów w mediach i dyskusji takiej czy mainstreamowej, czy bardziej, powiedziałbym, undergroundowej, tak? Ale wierni są tutaj bardzo, bardzo potrzebni, ponieważ bez tego nacisku wiernych niestety dotychczasowe mechanizmy działają tak, że księża ukrywają, biskupi ukrywają, chowają pod dywan, nie chcą o tym mówić, nie chcą rozliczać, mają cały czas skłonność taką wyrobioną, powiedziałbym, przez wieki, żeby nie dążyć do transparentnego rozstrzygnięcia tych spraw, opisania, ukarania winnych, et cetera. Więc ja apeluję jako zwykły ksiądz do wiernych, bądźcie mądrzy, naciskajcie, bo jesteście współodpowiedzialni za Kościół, a bez waszej presji niestety księża się nie poprawią.
Jak, jak możemy naciskać? Jak możemy, jak możemy faktycznie wykonywać tą presję? No bo tak jak przed chwileczką mówiłem w pytaniu, z jednej strony zastanawiamy się, czy to są sprawy prywatne i nic nam do tego. Z drugiej strony, no mówi ojciec tutaj o pewnej presji, ale nie wiem, czy to powinno być jakiegoś rodzaju demonstracje, rozmowy. Jak to robić po prostu?
Już podam bardzo konkretny przykład. Jeden, oczywiście jedno z rozwiązań, które jest możliwe. Nie dalej jak dzisiaj opublikowaliśmy na stronie Kongresu Katoliczek i Katolików i wysłaliśmy do mediów nasz list otwarty do biskupa Szlachetki, który pozwolił sobie ostatnimi czasy na bardzo niewybredne kazanie. Właściwie nie tylko kazanie, bo i wypowiedź na rozpoczęcie roku szkolnego, w którym no, mnóstwo tez, które postawił, są co najmniej kontrowersyjne. W naszej opinii są niezgodne z nauczaniem Kościoła, niezgodne z duchem Ewangelii, więc wysłaliśmy merytoryczny, szanujący urząd i osobę, ale jednak punktujący błędy tej osoby list, w którym bardzo, bardzo prosimy, aby biskup zastanowił się nad tym, co mówi, kiedy mówi i do kogo mówi, ponieważ to ma znaczenie społeczne zawsze. Więc wszystkie sprawy, które dotyczą księży, nie są sprawami prywatnymi, jeżeli dotyczą moralności całej wspólnoty Kościoła. Ksiądz jest odpowiedzialny za prowadzenie ludzi do zbawienia. Jeśli sam popełnia błędy i grzeszy, te rzeczy muszą zostać rozliczone, bo inaczej nie ma siły. Powstaje przekonanie wśród wiernych, że księża są obłudni, że są schizofrenikami, że są hipokrytami i nasze głoszenie Ewangelii grzęźnie tak naprawdę w ślepej uliczce. Jeden z bardziej aktywnych na Twitterze, czy tam Xie teraz, tak, księży, ksiądz Wachowiak napisał na przykład taki komentarz, komentarz krótki. Nieważne ile ja się staram, jak staram się być uczciwym i służącym ludziom księ-, księdzem, to taki jeden wybryk po prostu rujnuje moją robotę na pięć dziesięć lat. Szkoda, że ksiądz Wachowiak mówi dopiero teraz o tym. Przepraszam, ja nie chcę tutaj wyjść na pyszałka, ale ja mówiłem piętnaście, niemal dwadzieścia lat temu o tych sprawach, że należy tak podchodzić do sprawy, że sami księża w swoim środowisku muszą wytworzyć presję taką, która nie będzie miała nawet cienia przyzwolenia dla tego typu imprezek na plebaniach czy w klasztorach, et cetera. Tak? To nasze środowisko jest w dużym stopniu winne także w ten sposób za takie historie, że jak wielu zresztą badaczy czy nawet komentatorów, dziennikarzy zwraca na to uwagę, to byłoby niemożliwe, gdyby wewnątrz naszego środowiska nie istniała pewna, pewne, nie istniało pewne przyzwolenie, nie funkcjonowała, czy też księża nie charakteryzowaliby się pewną określoną mentalnością, a mianowicie taką: jeśli nie wychodzi na jaw, to rób co chcesz, rób co chcesz, byle nie było skandalu. To tak nie może być, po prostu tak nie może być.
No właśnie, ale równocześnie to wychodzi na jaw nie tylko dlatego, że oczywiście są media, ale dlatego, że no, księża jednak mieszkają w określonych społecznościach, a często w małych miejscowościach tak naprawdę no, wszyscy wiedzą wszystko, prawda? Więc tutaj zacytuję, bo reporter Faktu był w Drobinie właśnie w tej miejscowości i rozmawiał z mieszkańcami i jeden z, z mieszkańców powiedział nam tak. My tu mieszkamy niedaleko. My wszystko wiemy, co tam się działo. Ten młody mężczyzna, który był u wikarego, został znaleziony w jego łóżku. Na rękach miał kajdanki, a na sobie skórzane stringi. Ksiądz był pijany, spadł, spał wtedy w fotelu, przebrany za króliczka. Nieoficjalnie mówi się, że ten młody człowiek przedawkował środek na potencję, bo w pokoju znaleziono tego bardzo dużo. No i właśnie te informacje, tak jak ojciec zauważył, one się jednak rozchodzą, nawet jeżeli księża bardzo by tego nie chcieli, bo po prostu naokoło mieszkają sąsiedzi.
No, to jest oczywiste, tak? To jest oczywiste, że ludzie prędzej czy później zawsze się dowiedzą, czy zauważą pewne rzeczy, w szczególności jeśli chodzi o tak zwane małe społeczności lokalne, wiejska parafia, małomiejska parafia, tak małomiasteczkowa i tak dalej, i tak dalej. To jest oczywiste, że to wyjdzie po prostu na jaw. Problem polega na czym innym, bo zawsze w takiej społeczności czy innej zdarzają się rzeczy skandaliczne, niedopuszczalne, et cetera. To dotyczy księży, policjantów, lekarzy, zwykłych ludzi, tak wszystkich to dotyczy. Zawsze jakieś skandale się zdarzają. Ale problem polega na tym, że w Kościele został wytworzony właśnie mechanizm taki bardzo schizofreniczny. Udajemy, że nic się nie stało, że to jest tylko wybryk, nie ma re-, właściwej reakcji na to ze strony biskupa, nie ma właściwego porozumienia komunikacji z wiernymi. Tutaj w tym wypadku biskup pojechał na miejsce, to bardzo dobry ruch. To bardzo dobry ruch. Tak zasadniczo powinien się biskup zachować, że jeżeli jest taki skandal, to bierze na klatę całą sytuację, jedzie tam i to on przede wszystkim gasi ten pożar, ale dalej to znaczy, że on musi podjąć pewne decyzje dyscyplinarne i personalne, wychowawcze, formacyjne w swojej diecezji. I ja też
Tutaj muszę, tutaj muszę dopowiedzieć, bo to jest bardzo ważne, że tak jak ojciec zauważył, biskup pojechał, ale także no właśnie przełożeni z diecezji płockiej poinformowali w takim komunikacie, że usuwają teraz tego księdza z parafii, powołują specjalny zespół do wyjaśnienia sprawy, a komisja ma swoje wszystkie ustalenia przekazać do Watykanu.
no, mam nadzieję, że tak się stanie. Właśnie mówię, mam nadzieję, dlaczego? Ponieważ mamy obiecaną komisję, to wszystko po tej aferze z filmem Franciszkańska trzy, tak, czy tam dwa, czy cztery, już nie pamiętam, jak to się tam nazywało, ale biskupi wtedy obiecali, że będzie komisja, która zbada wszystkie przypadki i w diecezjach, i w zakonach, to zostanie ujawnione, żeby co dwa, trzy miesiące właśnie nie wyciągano nam jakiegoś trupa z szafy. Czy pan słyszał coś o tym, że ta komisja działa, że tam się...
Nie.
No właśnie. Dlatego jest moja nieufność, tak? Podkreślam, bardzo dobrze, że biskup pojechał, bardzo dobrze, że tak sprawa została zakomunikowana wiernym, że ma być powołana komisja, że ma to zbadać, tylko niech to zbada bardzo rzetelnie, uczciwie, do bólu uczciwie, bo konsekwencja tej historii i wielu wcześniejszych, i wielu przyszłych, które jeszcze wyjdą, jest taka i będzie taka, że trzeba będzie sobie bardzo wyraźnie i bardzo mocno odpowiedzieć na pytanie, co zrobić z osobami homoseksualnymi w naszym środowisku, tak? Bo z jednej strony Kościołowi zarzuca się, że jest wykluczający, bo nie chce przyjmować takich osób do seminariów i tak dalej, i że jest homofobiczny w ten sposób, a z drugiej strony wytyka się Kościołowi, że na plebaniach dzieją się orgie i imprezy właśnie o takim charakterze. Oczywiście nie tylko o takim charakterze, bo heteroseksualne orgie też się zdarzają, tak? Ale w tym kontekście my sobie naprawdę musimy odpowiedzieć bardzo mocno na pytanie, co zrobić z tymi osobami homoseksualnymi, które są jednocześnie kapłanami i tak dalej, i tak dalej. Bo widać wyraźnie, że one stwarzają nam ogromny problem, tak? Że nie można podejść tak naiwnie, właśnie tak naiwnie niewykluczająco, że przecież to jest taki sam człowiek i wszystko jest okej i tak dalej, i tak dalej. Bo jakoś statystycznie okazuje się, że tego typu osoby częściej, zdecydowanie częściej nam wywołują skandale. Czyli coś tutaj, krótko mówiąc, nie gra.
Ale czy ma ojciec w takim razie jakiś, jakiś pomysł, no jak podejść? No bo to faktycznie jest bardzo, myślę, trudna i złożona sprawa i, i, i niezwykle kontrowersyjna, tak?
Trzeba podejść do tego, powiedziałbym, do pewnego stopnia, oczywiście w pewnych granicach bardzo mądrze, ale przede wszystkim chodzi mi o to, żeby to było jednak podejście dość bezkompromisowe, tak? Musimy być tutaj czytelni i przejrzyści. Jeżeli stoimy na stanowisku, że nie należy przyjmować w szczególności osób homoseksualnych, które wcześniej wykazały się jakąkolwiek aktywnością w tym względzie, tak? Nie, na, nie można takich osób przyjmować, to bądźmy potem dalej konsekwentni w stosunku do tych, których już mamy. Czyli krótko mówiąc, ja sobie wyobrażam sytuację następującą, że biskup, on wie, on zasadniczo wie, kim zawiaduje i wie, jacy księża, jakie mają skłonności. To nie jest wiedza tajemna, ukryta przed biskupem i tak dalej, i tak dalej. Tak samo w naszym środowisku pewne wieści się roznoszą i biskup ma wiedzę na ten temat, więc niech weźmie tych ludzi do siebie, zaprosi i porozmawia z nimi bardzo wyraźnie. I niech te osoby się określą, czego chcą, czy chcą pod ukryciem sutanny prowadzić życie z, z punktu widzenia ewangelicznego wszeteczne i, i niszczyć wspólnotę Kościoła i gorszyć ludzi, czy chcą zostać i zmierzyć się z tym, co w nich jest. Bo ja tych ludzi nie przekreślam, tak? Bo wśród nich na pewno są...
Ale czy w takim razie to musiałaby być taka sytuacja, że biskup zaprasza takiego księdza, przeprowadza tą trudną rozmowę i ksiądz, ksiądz homoseksualny musiałby, rozumiem, zadeklarować, że no nie będzie tak zwanym aktywnym, aktywnym homoseksualistą, tak, że będzie no, żył w czystości.
To znaczy, że najpierw ci księża sami wobec siebie muszą sobie odpowiedzieć, czy chcą uczciwie spełniać swoją funkcję. Bo jeśli nie dają rady, okej, słabość ludzka w porządku, ale to znaczy, że musisz, stary, po prostu odejść z kapłaństwa i pełnić inne funkcje, tak? Jakby bądźmy realistami, nie? Bądźmy naprawdę realistami. Tak samo jest z innymi przypadkami innych jakichś tam dewiacji, które się zdarzają także wśród księży. No, jeśli chcesz być księżem, księdzem, musisz spełniać pewnego rodzaju standardy moralne i pewne kompetencje osobowościowe muszą być dla ciebie osiągalne. Tak? Jeśli tego wszystkiego nie masz, no to będziesz stwarzał ogromne problemy. A to znaczy, że biskup musi mieć pełne prawo powiedzieć, nie stary, ty tej funkcji pełnić nie możesz. Po prostu. Bo będziemy wszyscy płacili za to.
No, no ale co zrobić, ale, mhm. Ale co zrobić, jeżeli, tak jak ojciec powiedział, bądźmy realistami, co zrobić, jeżeli taki ksiądz mówi, dobrze, ja w takim razie mm, ogarnę się, będę żył tak, jak powinienem, no ale potem się coś wydarzy i, i, i co wtedy?
No to, no to umowa z księdzem biskupem jest następująca. Znaczy ksiądz biskup mówi, okej, daję ci kredyt zaufania, jeśli dasz radę, w porządku, jeśli nie dasz rady, opcja B. Odsuwamy ciebie, po prostu. I, i to musi być po prostu jasne, tak? I dlaczego ja w ten sposób ustawiam sprawę?
Ale odsuwamy, czyli nie, nie, nie żebyśmy to mieli jasność dla naszych widzów, odsuwamy, to znaczy nie przesuwamy do innej parafii, tak?
Oczywiście jakbyśmy odsuwamy, odsuwamy.
Tylko po prostu...
Nie, absolutnie, absolutnie.
Mhm.
Odsuwamy od pełnienia funkcji kapłańskich. Właśnie to, o czym powiedziałem wcześniej. Ten fakt wytworzonego przyzwolenia w naszym środowisku na tego typu zachowania, tak, że dopóki skandalu nie ma, to rób co chcesz. Ten fakt utrwalonego przyzwolenia trzeba teraz zwalczyć, a zwalczyć można tylko, czy między innymi w ten sposób, że przy, przyjmie się jasne, klarowne dla wszystkich, uczciwe kryteria. Albo w te, albo we w te. Nie ma tutaj trzeciej drogi, krótko mówiąc, tak?
Czyli tutaj ojciec proponuje coś troszeczkę innego niż w przypadku pedofilii, bo w przypadku pedofilii mówiliśmy zazwyczaj o jakichś dużych komisjach, jest też komisja państwowa oczywiście, a tutaj chodzi ojcu, rozumiem, o to, żeby to było niżej, na, na etapie parafii wręcz, tak?
Pedofilia to jest przestępstwo i tutaj wchodzi prawo państwowe, tutaj mamy do czynienia, to jest zupełnie inny poziom. Tutaj doszło do jakiegoś, prawdopodobnie, najprawdopodobniej wszystko wskazuje na to, że doszło do kontaktu między dwójką dorosłych osób za obopólną zgodą, za przeproszeniem coś nie wyszło w trakcie, tak? I to bardzo nie wyszło, sytuacja tragiczna, ktoś umiera, ale to nie jest sytuacja, gdzie ktoś kogoś wykorzystywał. To jest obyczajówka, ale na tą obyczajówkę my musimy mieć receptę. I recepta jest taka, jeżeli spełniasz pe- pewne standardy, okej. No to porów- takie szybkie porównanie. Jeżeli zostałeś pilotem, nie wiem, myśliwca F szesnaście, wytrzymujesz ten tam, nie wiem, pięć G chyba trzeba wytrzymać, żeby móc w ogóle wystartować w tych zawodach. Straciłeś tą umiejętność wytrzymywania tego przeciążenia, odchodzisz, nie możesz być pilotem.
Mhm.
Jeżeli tracisz mandat moralny, społeczny do sprawowania funkcji kapłana, po prostu odchodzisz. Koniec, kropka. Bo inaczej sobie z tym nie poradzimy, tak? Inaczej będzie ciągle y, sytuacja właśnie taka, y, z jaką mamy do tej pory do czynienia, nie? Że będzie wychodził biskup na przykład Kaszak i będzie mówił, jesteśmy obolali, tak? Mhm. Tak.
No to było raczej niefortunne sformułowanie, myślę, bo tu, tutaj właśnie wracając do, do Obolali, to było bodajże chyba po tej sytuacji w Sosnowcu, ale wracając właśnie do tej sytuacji w Sosnowcu, przygotowując się do rozmowy z ojcem, oglądałem materiał naszej reporterki z, ze Śląska, która rozmawiała z tamtejszymi wiernymi i tam między innymi padały takie właśnie zdania od tak zwanych zwykłych ludzi.
To chyba była Dąbrowa Górnicza, nie?
Tak, znaczy to jest, to jest dokładnie na styku Dąbrowy Górniczej i Sosnowca, więc tam jest tak, że wierni bodajże mieszkają częściowo tu, kościół jest chyba w drugiej, w drugiej części.
Tak, tak.
W każdym razie tak, to jest Dąbrowa Górnicza i Sosnowiec, więc tak naprawdę chyba powinienem powiedzieć na Zagłębie, a nawet nie Śląsk, bo wiem, że tamtejsi mieszkańcy są na to wrażliwi. Ale wróćmy do poważniejszych spraw. Tutaj pada takie właśnie zdanie od jednej z pań. Skoro księża nauczają o moralności, skromności z jednej strony, a z drugiej strony no, pokazują coś zupełnie innego, czyli niemoralność, a wręcz skandale, to jak ja mam dalej wierzyć? Albo drugie zdanie, potem trochę się martwię, bo ci sami księża odprawiają nie tylko mszę świętą, ale także przygotowują dzieci do pierwszej komunii. No faktycznie gdzieś tam niżej na, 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 wśród wiernych pojawiają się pewnie takie różne pytania, jak ja mam się do tego ustosunkować właściwie, bo oczywiście rozumiem, że trzeba oddzielić od tego, oddzielić wiarę oczywiście od zachowań ludzi, nawet ludzi księży, ale jednak no, to się bardzo silnie wiąże dla, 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 no, po prostu dla wiernych, tak, którzy chodzą do tego samego kościoła, albo ten sam ksiądz właśnie prowadzi dziecko do Komunii Świętej.
I w tej parafii mieliśmy do czynienia z bardzo ciekawą reakcją wiernych, bardzo dobrą reakcją wiernych. Oni po prostu te dzieci, które miały być przyjmowane wtedy do pierwszej komunii, przenieśli do innej parafii. Koniec, kropka. I to jest to, co jest potrzebne. Presja wiernych. Jeżeli ksiądz nie spełnia standardów, wierni mówią nie i mają pełne prawo do tego. Jak trzeba, to trzeba pójść i przykuć się do y, y, bramy spiżowej kurii i tak zmusić biskupa, żeby podjął właściwe decyzje. Wierni mają pełne prawo, żeby dzieci były we właściwy sposób przygotowane do sakramentów przez księdza, który spełnia kryteria, który jest godny zaufania, który nie krzywdzi, który nie jest przestępcą, który nie jest moralnie skompromitowany. Wierni mają do tego prawo, więc ja apeluję do wiernych, domagajcie się realizacji poszanowania dla tego prawa, które wam przynależy na mocy chrztu, bo należycie do Kościoła. W pojedynkę nie da się tego wygrać, natomiast siła jest po stronie liczebności wiernych. Tak? Kler to jest mała grupa ludzi w Kościele, która ma dziewięćdziesiąt osiem procent władzy, a wierni to jest potężna większość, której, która ta, tej władzy nie ma, ale ma pewne możliwości na mocy chrztu, są współodpowiedzialni za Kościół i muszą niestety w tej chwili zacząć weryfikować księży i wymuszać. To musi być robione mądrze, kompetentnie, nie można rzucać oskarżeń fałszywych i tak dalej. Tu roztropność zawsze jest na miejscu, ale bez tej presji sobie absolutnie nie poradzimy. Ja sobie tego nie wyobrażam, ponieważ jestem po wielu różnych rozmowach, także z biskupami, i kiedy im się to mówi wprost, tak, no to oni potem <clears throat> w różnych sytuacjach mówią, że oj, no to ten problem jest, bo ten pyskaty dominikanin tam ciągle nadaje na tych biskupów i tam nie ma refleksji. To jest dramat, że tam nie ma refleksji. Jest skandal na całą Polskę, a biskup się martwi tym, że Gużyński powie o tym publicznie w mediach i tak dalej. To jest jego główne zmartwienie, a nie, nie jest dla niego zmartwieniem rozwiązanie problemu u siebie w diecezji.
No albo zmartwieniem są media, które też to nagłaśniają, to też bardzo często.
A nie, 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 no media to oczywiście to są Żydzi, masoni, jezuici, cykliści i weganie, nie? I media, to, to wiadomo.
To jak już ojciec mi tak przedstawił, to jeszcze teraz przejdę do innego e, tematu, bo tamten na chwilę zostawmy może, ale chciałem ojca jeszcze zapytać o księdza Michała Olszewskiego. To jest osoba, która jest w jakiś sposób związana z Funduszem do Spraw Sprawiedliwości. Tutaj na razie nic nie przesądzamy, no ale wiemy, że Prokuratura Krajowa prowadzi czynności na, pole, na polecenie śledczych właśnie dotyczące jakiejś y, sytuacji związanej z Funduszem Sprawiedliwości. To jest słynny ksiądz, który kiedyś był egzorcystą, już nie będę tutaj powtarzał tego wszystkich tych wypędzania demonów, wegetarianizmu i tak dalej. Ale czytam na stronie Radia Maryja, że, że właśnie przełożony generalny Zgromadzenia Księży Najświętszego Serca Jezusowego staje w obronie księdza Michała Olszewskiego i zaznaczył, że już ponad, przepraszam, nie ponad, ale stu polskich księży skontaktowało się z, z jego kancelarią, oferując poręczenie za księdza Michała Olszewskiego. Czy ojciec też by się wstawił w takiej sprawie, bo ona jeszcze nie została faktycznie przez organy ścigania jakaś doprowadzona do końca, nie ma, nie ma, nie znamy wyniku, no ale widzimy, że już stu księży wstawia się za księdzem. Czy, czy ojciec też by się podpisał pod takim apelem?
Zanim bym się pod jakimkolwiek apelem podpisał, do bólu sprawdziłbym, co jest grane, tak? Z, z jakim przypadkiem mamy tutaj do czynienia? To po pierwsze. Po drugie, ja jestem nieufny wobec tego typu poręczeń. Dlaczego? Ponieważ wiem, że kolejnym z takich negatywnych mechanizmów dotyczących naszego środowiska księżowskiego jest właśnie takie podejście, że jeżeli ksiądz jest atakowany, no to oczywiście za tym stoją jakieś wraże siły, no i robi się z niego męczennika, tak? A skądinąd wiemy, i to są rzeczy już ustalone, że podczas ostatnich ośmiu lat rządów, tak, mieliśmy do czynienia z bardzo wieloma niejasnymi dealami pomiędzy różnymi szczeblami kościelnymi a państwowymi i to są sprawy, które znowu obciążają księży, obciążają biskupów. Sam byłem współinicjatorem akcji Kościół Wolny od Polityki, która będzie miała, by the way, swoją kontynuację. Szukam w tej chwili środków na to i czekam na rozstrzygnięcie różnego rodzaju grantów. Może się uda i będziemy mogli to kontynuować, żeby pokazywać, jak patologie współpracy pomiędzy władzą kościelną a władzą państwową mogą niszczyć zarówno państwo, jak i Kościół i być bardzo negatywnym zjawiskiem społecznym. Tak? Więc ja tutaj byłbym bardzo, bardzo ostrożny. Zanim bym właśnie poręczył za kogoś, to bym, szczególnie w takiej sprawie, to bym to bardzo, bardzo dobrze sprawdził i jak widzę właśnie stu księży, to ja mam jednak jeszcze w tle Radio Maryja, tak, to mam jednak podejrzenie, że tutaj mamy do czynienia z takim, taką typową księżowską reakcją, oto brońmy kolejnego męczennika Kościoła, na którego liberalna władza zagięła parol i chce znowu niszczyć Kościół i ateizować społeczeństwo. No to jest stara śpiewka, no ale trochę w innej rzeczywistości już żyjemy, nawet więcej niż trochę.
No jak ksiądz zauważył, tutaj najprawdopodobniej też jakieś związki polityczne są, bo wiemy doskonale, że które środowiska bronią, które gdzieś tam chcą to jakoś sprawdzić. Bardzo serdecznie dziękuję ojcu za rozmowę, za to, że znalazł ojciec dla nas czas, no i przede wszystkim za to, że ojciec zmierzył się z tymi trudnymi tematami i, i mogliśmy na ten temat porozmawiać.
Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. I raz jeszcze gościem Faktu Live był ojciec Paweł Gużyński.